Lub to lubił, lub cokolwiek.
This is a S N W exclusive.
Zuza. dwadzieścia złotych.
Siema, oby się udało uzbierać, w gyl jak tam plany na koncert? P S na pewno będę, jak się uda to pod sceną. Normalnie marzenie napić się browca z tobą, ale może się chociaż kostkę albo fotę wyżuli.
<laughs> Yy, dziękuję za dwadzieścia złotych, Zuza. Yy, plany na koncert są takie, że mamy ludzi, nie mamy prób, bo jest jeszcze dużo na głowie. Między innymi u mnie matura i na razie nie ma się za bardzo jak zająć tym. Yy, ale zajmujemy się od maja na grubo. Jeśli wszystko pójdzie jak należy, to będzie w lato. A jeśli nie, to będzie na jesień. Ale będzie. I będzie można sobie ze mną pogadać, będzie można sobie ze mną strzelić fotę, jakby ktoś chciał, chociaż dla mnie to trochę dziwne. Odrobinę. Czy będzie wstęp na backstage? Czy jest możliwość na B J w turbusie? Ja jestem zacofany, nie wiem, czym jest B J. Przepraszam, yy, Majki. Yy, technika to jeszcze, jeszcze się ogarnie. Jak technika, to ufam, że się znasz, skoro proponujesz. Yy, no bo technika, no D J-a nie, bo będziemy grali na żywych instrumentach, nie? Yy, no ale czy będzie wejście na backstage? No możliwe, że dla znajomych, w tym dla ciebie, Majki, zrobimy jakieś, yy, jakieś, jakieś party zrobimy po wszystkim. Ale jeszcze, jeszcze, jeszcze tego nie wiem, jak to będzie wyglądało. Yy, to trzeba też logistycznie ogarnąć i finansowo. Także zobaczymy. Yy, bo trochę niestety pieniędzy trzeba będzie wyłożyć z tym. Ja się po prostu jestem załamany, bo im dłużej żyję, tym jestem zmuszony coraz bardziej się przejmować pieniędzmi i wcale mi to nie odpowiada.